Witam Was serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić choinkę z płatków kosmetycznych. Będziemy potrzebować oczywiście płatki kosmetyczne, taśma przeźroczysta, klej uniwersalny, nożyczki, linijka, ołówek, klej na gorąco oraz kartka z bloku technicznego. Ja stwierdziłam, że moją choinkę zrobię sobie na takim podwyższeniu, więc oczywiście to jest opcja dodatkowa, więc do takiego podwyższenia będziemy potrzebować rolkę po papierze toaletowym, coś do ozdobienia tej rolki. Ja mam akurat wstążkę jutową i jakiś taki podeścik. Natomiast gdybyście chcieli jeszcze ją ozdobić, tak jak ja to będę robić, to możecie użyć do ozdobienia brokatów. Ja mam takie brokaty w kulkach. Dawno, dawno temu je zakupiłam. Możecie ją ozdobić również koralikami, złotymi, czerwonymi bądź zielonymi. Coś będziemy potrzebować na górę oraz dwa pędzelki. Zaczynamy. Na początku musimy z kartki z bloku technicznego zrobić stożek, który będzie naszą choinką. Oczywiście wysokość stożka zależy od Was, jak bardzo chcecie mieć choinkę wysoką. Mój stożek będzie takich rozmiarów. Tutaj przyklejam taśmę. Jeżeli macie zszywacz, to możecie jeszcze zszyć tutaj w tym miejscu. Teraz muszę obciąć dookoła dół, po to, aby choinka z każdej strony miała tą samą wysokość. Więc zmierzę sobie, ile ma od początku. Ma dokładnie dwadzieścia centymetrów, więc zaznaczam w tym miejscu. I tak po kolei dookoła muszę zaznaczyć dwadzieścia centymetrów. Więc tutaj będę ciąć nożyczkami. Łączę sobie moje punkty. Skleję jeszcze tutaj w środku taśmą, żeby mieć pewność, że nic na pewno mi się nie rozłączy. Jeszcze u góry.
Stożek mam już gotowy. Niestety moja rolka okazała się za krótka. Jeżeli macie rolkę od ręcznika papierowego, to na pewno byłaby lepsza. Chcę zrobić w ten sposób, że moja choinka będzie wyglądać o tak. Czyli tu będzie jeszcze przestrzeń między końcówką choinki a podestem. Więc stwierdziłam, że wkleję do środka taki oto kartonik, a następnie na kartonik przykleję rolkę od papieru toaletowego. Więc teraz nakładam klej na gorąco dookoła kartonika i przyklejam do środka. Wiem, że będzie mi trochę ciężko to przykleić, więc zrobię coś takiego, że przykleję sobie taki roboczy uchwyt, który potem oczywiście ściągnę. O, spójrzcie, i teraz będzie mi się fajnie wkładać do środka. Nakładam klej na gorąco i wkładam do środka. I tutaj w środku dookoła również nałożę klej na gorąco. A mój roboczy uchwyt mogę ściągnąć. A teraz sprawdzę, czy wysokość rolki po papierze toaletowym jest odpowiednia. Tu będzie mój podest. Myślę, że troszeczkę ją skrócę. Gdzieś o takie półtora do dwóch centymetra. Uważam, że teraz jest w porządku. Rolka po papierze toaletowym po ścięciu ma wysokość osiem centymetrów. Teraz będę przyklejać na nią moją wstążkę jutową. Wstążkę przyklejam w taki sposób, żeby kawałek drugiej wstążki nachodził na tą pierwszą. Teraz rolkę po papierze toaletowym przyklejam tutaj do stożka w środku, a następnie do mojego drewnianego podestu. Stożek na razie odkładam na bok. Chwytam moje płatki kosmetyczne i teraz muszę je przeciąć w taki sposób, żeby powstały mi cztery części. I tak robię z wszystkimi płatkami.
Mam już przygotowaną sporą ilość płatków, więc teraz zabieram się za ich przyklejanie do mojej choinki. Będę robić w taki oto sposób, że nakładam odrobinę kleju na płatek i płatek przyklejam tutaj w tym miejscu. Jeden obok drugiego. Spójrzcie tak, żeby warstwy na siebie nachodziły. A warstwa wyżej będzie wyglądała w taki oto sposób. Nakładam i przyklejam tu w tym miejscu. I tak kontynuuję, aż obkleję całą moją choinkę płatkami kosmetycznymi. Zbliżam się już do końca. Kochani, taka przypominajka. Jeżeli chcecie więcej pomysłów na różne ozdoby świąteczne, koniecznie sprawdźcie tą playlistę. Tu na samej górze moje płatki kosmetyczne muszę już rozciąć na sześć elementów. I teraz będę przyklejać w taki sam sposób jak poprzednio. Ta choinka jest taka fajna, milutka w dotyku. Wszystkie płatki mam już przyklejone. Spójrzcie, tak się prezentuje. Naprawdę fajnie to wyszło. A teraz zabieram się za ozdabianie mojej choinki. Oczywiście, jeżeli nie chcecie, nie musicie tego robić, ale ja chciałabym Wam pokazać, jaki wyjdzie efekt po ozdobieniu właśnie takimi brokatami. Nalałam sobie na kartonik trochę kleju uniwersalnego. Przygotowałam moje trzy brokaty. Mam dwa pędzelki. Tą bombeczkę małą nałożę na samą górę, a więc zaczynamy. Moczę pędzelek w odrobinie kleju i smaruję dolną część płatka. I na to teraz nakładam odrobinę czerwonego brokatu. I kolejny płatek i na to brokat. Kolejna warstwa będzie w kolorze złotym, następna w tym takim błękitno-zielonym. I tak naprzemiennie czerwone, złote i niebieskie. A tak wygląda już gotowa ozdobiona choinka. Dajcie znać w komentarzach, czy udało Wam się zrobić taką choinkę z płatków kosmetycznych.